Siemaneczko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemanko, w dzisiejszym odcinku będziemy testowali sobie petardki U Z I od Komety. Jesteśmy bardzo ciekawi tych petard, ponieważ pierwszy raz będziemy testowali petardki właśnie z gwizdem yy, przed hukiem.
Tak, dużo, dużo z was pisało nam, yy, że po prostu jesteście ciekawi tych petard, żebyśmy je przetestowali, także doczekaliście się.
No i doczekaliście się.
Yy, na opakowaniu mamy napisane, że mamy tutaj czerwone światło, huk i gwizd, nie?
Też propos opakowania trzeba pochwalić Kometę za całkiem yy, niezłe, opracowanie, niezłe opracowanie graficzne.
Tak, fajne. Graficzne i też jakościowe, bo tak się fajnie, no fajne jest to pudełko.
Dokładnie. Mamy wszy-
dwanaście sztuk w opakowaniu znajduje się.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, i odwróć teraz y, opakowanie, zobaczymy sobie informację na tyle.
Yy, Na całe opakowanie przypada dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery gramy przypadają.
Czyli na sztukę wychodzi dwa gramy. No ale też y, sama petardka ma te dwa gramy, ponieważ jest ten y, świst, tak? I to też tego nek neku trochę zabiera.
Tak, i, i ten świat, światło, nie? Klasa F trzy.
Oczywiście certyfikat C E.
Data produkcji dwa tysiące osiemnaście.
Dokładnie. Zobaczcie sobie jeszcze, jak to wygląda tutaj z tyłu. Za takie petardki trzeba zapłacić tak około siedmiu, ośmiu, dziewięciu złotych. Myślę, że to jest taki najczęstszy przedział cenowy.
Zobaczymy po prostu, czy opłaca się kupić za tą cenę, nie?
Dokładnie.
Jestem ich bardzo ciekaw.
Zobaczcie jeszcze, jak wyglądają same petardy.
No i zobaczymy po tej...
Nie zachwycają jakoś e, jakimś graficznym opracowaniem.
No taki zwyk, zwyk, chociaż dodali fajnie tą bibułkę, nie? Bo tak to byłyby kompletnie nudne te petardy, no ale chociaż to.
Dokładnie. Kod tych petard to P jeden dwa dwa cztery.
Dobra, także zapraszamy do oglądania. Lecimy teraz, odpalamy najpierw luźno petardki i dawaj. Lecimy najpierw z jedną, potem z drugą. Jestem ciekaw.
Petardka wybuchła, zrobiła ładną zadymkę nam tutaj. Zobaczcie, jest, jest też w miarę duża e, wilgotność powietrza.
No, no. Ładnie, ładnie.
I powiem wam, dobra, na razie nie oceniam, rzucę po prostu, rzucę po prostu drugą sztukę i ocenimy sobie.
Jak na początek dosyć dobre wrażenie. Bez szału na razie.
Tak wiesz.
Jak po pierwszej bez szału, ale nie było źle.
Patrz na ten flash zarąbisty.
No i tutaj mi się wydaje, aby było troszeczkę głośniejsze. Nie?
No ja myślę, że, że kurde, petardki, no dają radę, dają radę.
I ten, ten flash w sumie fajny też, nie?
Zobaczcie, co do mnie przyleciało.
Fajny, długi flash.
Taki odłameczek.
Znaczy taki mo- mocny flash na pewno.
Ale ogólnie, jeżeli chodzi o ten świst, to spodziewałem się, się, że będzie on troszeczkę Yy, dłuższy jednak.
Tak, ale ta flara nadrabia, mi się wydaje.
Ale ta flara, kurde, jak byś taką petardę po prostu odpalił, wiesz, yy, po nocy, nie?
No.
To by naprawdę był spoko efekt.
Tak. Jak na razie, okejka.
Teraz będziemy testowali sobie tą petardkę na piachu. No jestem ciekaw, jak w ogóle ten świst się zachowa w tej w tym piachu.
Ała.
Ten się jeszcze walnął.
O. <laughs> V dwa, kto pamięta odcinek, jak skręciłem kostkę? To, to na...
Tylko to, to się nie nagrało teraz, jak żeś prawie się wywalił.
Kurde, znowu mi się kostka skręciła. I to prawie w tym samym miejscu, gdzie wtedy.
Jeżeli chodzi o wybuch samej petardy w piachu, to nie zrobiła jakiejś dużej takiej eksplozji, destrukcji.
Ała. Ale wyleciało takie coś, nie?
Tak, to było z tego właśnie...
Ała.
Coś tu odwalił.
Noż kurde, średnio to wyglądało. Mam nadzieję, że mi się nie, nie, nie ten, nie skręciła.
No, a wracając do testu, yy, to petardka, no nie zrobiła, nie zrobiła, widzicie, jakiejś dziurki.
No tak średnio bym powiedział.
Też ten piasek tak średnio, yy, jakby, wiecie, odrzuciła.
Roz, wy, wywaliło, nie? No. No na tym teście nie za bardzo. No i teraz lecimy z teścikiem na trawie, zobaczymy. Poszła.
Uuu.
No, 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 no. Nie jest źle. Ładnie, ładnie.
Zobaczcie. No, dziureczka naprawdę? Znaczy nie, ja nie mówię, że zrobiła jakieś mega...
Nawet przyzwoicie. Ogromna nie, ale zobacz, tam jeszcze wykosiło dookoła trochę, nie?
No ja nie mówię, że zrobiła właśnie jakieś mega show, ale myślę, że całkiem, całkiem przyzwoicie. Proszę państwa, garnek będzie latał. No tak, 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 wiesz, tak.
To mi się wydawało lepsze niż w piachu. I to dużo.
No ja ci powiem tak, jeżeli chodzi...
Czy nie było, nie było jakieś bardzo dobre, ale o wiele lepsze.
Garnuszek, jak widzicie, na ciężki nie wygląda. Jest on raczej leciutki.
No, także zobaczmy. No nie, no nic nie zrobił.
Ale kurde, jeżeli chodzi o samą wysokość, to nie zrobiła na mnie wrażenia.
Jak widzicie, ten garnuszek prędzej zgnije niż się zniszczy.
No dokładnie.
On, on był normalny, a już jest cały zardzewiały.
Teraz petardka Uzi yy, kontra plastikowa butelka po wodzie. Zobaczymy, jak sobie poradzi.
Gdzie to? Ej, kurde. Czemu ona tak wysoko wyrąbała?
Ale co to ma być? Po, po pierwsze coś mi na łeb spadło po tym, a po drugie to poczułem jakby falę na oku uderzeniową.
Pokaż to.
Ale to <laughs> wygląda to strasznie dziwnie.
Ogólnie to wyrąbało do góry.
A.
Ja myślę, że po prostu ten plastik został spalony najpierw przez ten flash.
Może.
I się dziura zrobiła, wiesz, już od flasha samego i od tego pisku. Ale w ogóle ta butelka...
Właśnie ten, ten plastik się twardy zrobił, bo to nie był taki twardy plastik, zobacz.
Pokaż to. No w sumie ta butelka wleciała gdzieś dziesięć metrów, ten kawałek butelki.
No tak, no obok mnie, obok, obok mnie, no.
Masakra. Ale no widzicie, widzicie, że yy, naprawdę petardka potrafi taką plastikową, plastikową buteleczkę dość ładnie zbezcześcić.
Tutaj ładnie poszło, ładnie, naprawdę.
Nadszedł czas teraz na podsumowanie tych petard. No i powiem, że petardki jak najbardziej, yy, nie wiem jak tobie, ale mi się spodobały.
No mi...
Myślę, że yy, jeżeli chodzi o ich moc, to nie urywają tyłka, ale nadrabiają swoim po prostu urozmaiceniem, czyli tym fajnym flashem, no i piskiem.
No muszę powiedzieć, że znajdziemy dużo petard nawet bez tych wszystkich efektów, z samym hukiem, które tyle samo kosztują i w ogóle, a nawet gorsze, nie? No, moim zdaniem nawet sam hook jest dobry.
Gorsze, lepsze, no ale wiecie, no.
I jeszcze mamy te dodatki tutaj, kurde, flash i, i ten, i ten gwizd. I naprawdę mi się spodobały te petardy.
Dokładnie i tu macie przykład, że można wypuścić na rynek yy, fajne petardki pomimo tych wszystkich ustaw, jakichś tam ograniczeń, yy, nie?
Mimo że petarda nie jest mocna, to jest bardzo fajna, mi się wydaje.
Bardzo fajna. No tym bardziej jak ją odpalacie na przykład w Sylwestra po nocy.
No, nie jest mocna, jest dosyć mocna, to też trzeba powiedzieć. Także ode mnie ta petarda ma takie, no nie należy do najtańszych, ale ma takie siedem z minusem.
Ja im dam osiem z plusikiem, bo mi się bardzo spodobały.
Albo nawet siedem mogę dać. Bo naprawdę bardzo fajne, tylko mogły być trochę tańsze.
No i tak, takie ocenki od nas. Oczywiście napiszcie wy w komentarzu, czy kiedykolwiek z nich strzelaliście i napiszcie, jaką ocenę im dajecie.
Także dziękujemy za oglądanie i siemanko.
Na razie trzymajcie się. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Strzała! O kurde. <laughs>